Polką może się trudniej przebić, ale można to też powiedzieć generalnie, że cudzoziemką jest się trudniej przebić. Pracowałam też w recepcjach hotelowych, żeby praktykować ten język.
Mhm.
Czy szok kulturowy nawet, trzeba się przystosować i trzeba się odnaleźć i to jest takie dwustronne, bo tak samo Norwegowie muszą przystosować się do nas, jak my i do nich.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mam bardzo, bardzo ciekawego gościa. Będę rozmawiał z Moniką, która już od 15 lat żyje, mieszka w Bergen i Monika jest osobą wielu talentów. Pracuje w branży BHP, ale oprócz tego jest dziennikarką, a także modelką. Zapraszam gorąco. Mieszkasz już w Norwegii 15 lat. Jak to się stało, że do tej Norwegii przyjechałaś i czemu właśnie do Norwegii?
Tak, zgadza się. Jestem w Norwegii od 15 lat. Przyjechałam do Norwegii za miłością oraz w celu dalszej edukacji.
Mhm.
Dlatego, że ja skończyłam studia licencjackie w Warszawie i planowałam kontynuować studia magisterskie, ale ponieważ ukochany wyjechał, to ja wyjechałam za ukochanym.
Aha. Czyli miłość.
Tak.
A skończyłaś studia w Norwegii, te, które chciałaś?
Tak, bo to było tak, że jak właśnie dotarłam już do Norwegii, to ja jestem osobą bardzo konsekwentną w działaniu, więc dostałam się na studia magisterskie. Zanim się dostałam na studia magisterskie, nauczyłam się oczywiście języka norweskiego.
Mhm.
I oprócz studiów magisterskich to też skończyłam studia inżynierskie w Norwegii.
Czyli magisterkę i inżynierkę zrobiłaś w Norwegii.
Tak, tak.
I zanim zaczęłaś je robić, to nauczyłaś się norweskiego.
Tak, ale też dodam, że studia magisterskie ukończyłam po angielsku, a inżynierskie po norwesku.
Mhm. A co to były za kierunki?
<laughs> Także
Możesz zdradzić?
tak, studia magisterskie to były studia z zarządzania na Uniwersytecie w Stavanger po angielsku, a studia inżynierskie to jest inżynier od BHP i to jest po norwesku kierunek.
Mhm, mhm. A zanim nauczyłaś się angielskiego w tym stopniu, żeby te studia skończyć, to ile ci nauka norweskiego, ile nauka norweskiego ci zajęła?
Więc tak, rok w szkole na intensywnym kursie oraz pracowałam też w recepcjach hotelowych, żeby praktykować ten język.
Mhm. Mhm. I specjalnie wybrałaś taką pracę, żeby mieć kontakt z językiem i rozmawiać z ludźmi?
Także myślę, tak, to była takie strategiczne posunięcie.
Aha, no to ciekawe. <laughs> A powiedz, bo to pytanie trochę poboczne. Czy ty trzymasz telefon cały czas?
Tak.
To ci ręka zdrętwieje. Ty masz jakiś uchwyt na szybę, żeby go, albo go połóż, bo
Nie mam, bo nie mam żadnego hands-free niestety. Czekaj.
to wiesz co, to, bo mi aż będzie przykro, jak ja będę wiedział, że, bo sam czasami też tak nagrywam, jak ci ręka będzie drętwieć.
Trudno. Zacznij zaraz. Dobra, trudno, przeżyjemy, musimy to przeżyć.
Musimy przeżyć, jasne. Okej, z tego co wiem, z wykształcenia jesteś dziennikarką w Norwegii, właśnie skończyłaś studia inżynierskie i magisterskie, pracujesz jako HSE, nie wiem czy nazwa po polsku, czy musi być norweska, czy angielska menadżer, czyli to coś takiego jak BHP polskie, rozumiem, tak?
Tak, tak, tak.
Mhm.
Zgadza się.
Jesteś również, i to jest ciekawe, jesteś również modelką, no i dziennikarzem też jesteś, z tego co wiem. Czy planujesz coś jeszcze?
Znaczy powiem tak, jeżeli chodzi o formalną edukację, to wydaje mi się, że to wystarczy to, co mam. Dwa licencjaty i studia magisterskie. I powiem tak, że też jestem już zmęczona może siedzeniem nad książkami, ale jest w tej chwili wygląda to tak, że piszę artykuły na temat BHP do magazynów norweskich i to uważam za bardzo ciekawe, ponieważ jest to związane też z moją pracą, tak? Więc to jest też dobry sposób na rozwój dalszy.
Mhm.
Więc myślę, że będę pisała po prostu i zobaczymy, co z tego wyniknie dalej.
Czyli będziesz jesteś pisarką i będziesz pisarką, ale czy ty będziesz, to będzie ściśle BHP, czy będziesz też pisała inne rzeczy?
Tak. A być może będą też inne rzeczy. Na razie piszę BHP, ponieważ uważam to połączenie przyjemnego z pożytecznym.
Trenujesz pióro swoje. Mhm. Trenujesz pióro na razie.
Tak, trenuję pióro, rozkręcam się.
Aha, aha. Przyjęła się panuje taka opinia, że Polki często wyjeżdżają do Norwegii i pracują poniżej swoich możliwości. Z tego, co mówisz, z tego, co wiemy, już usłyszeliśmy, ty cały czas się rozwijasz i masz te cele ściśle określone i tak jak powiedziałaś na początku, konsekwentnie dążysz do celu. Czy trudno jest w Norwegii, już ze swojego doświadczenia, bo tam pracujesz, żyjesz parę lat, czy trudno jest kobietom Polkom, które są wychowane w Polsce, mają polską mentalność, właśnie piąć się po tych szczeblach kariery i czy one to robią, czy wolą się nie wychylać? I jak to wygląda? Co ty o tym sądzisz?
Powiem tak, ja się zgadzam z tym poglądem, że Polkom może się trudniej przebić, ale może można to też powiedzieć generalnie, że cudzoziemkom jest się trudniej przebić, tak? E, Może tak, jeżeli nie jest się specjalistą, to znaczy jeżeli nie ma się wykształcenia specjalistycznego, bo są takie zawody, które powiedzmy dają nam możliwość podróżowania po całym świecie, możemy się osiedlić w każdym kraju i posługiwać się angielskim i od razu wykonywać swój zawód, tak?
Mhm.
Ale jeżeli ktoś przyjeżdża do Norwegii bez takiego konkretnego zawodu, to uważam, że taka droga kariery może być żmudna i trudna.
Mhm, mhm.
<laughs> Także tak, podzielam tę opinię. Myślę, że to jest tak. Na pewno jest to bariera językowa, ponieważ to jest tak, że przyjeżdżamy do nowego kraju, gdzie owszem, język angielski jest takim językiem, no, który wszyscy znają, wszyscy się nim posługują, ale jednak dobrze jest znać język norweski, jeżeli też chce się mieć jakieś takie bardziej wyspecjalizowane prace, tak? Więc tak, nauka języka. Potem są te bariery kulturowe. To jest czy szok kulturowy nawet, trzeba się przystosować i trzeba się odnaleźć i to jest takie dwustronne, bo tak samo Norwegowie muszą przystosować się do nas, jak my i do nich. Oraz oczywiście też indywidualne cechy, tak? Jeżeli ktoś ma większą siłę przebicia, no to wiadomo, że jest uparty, to sobie może lepiej da radę, natomiast osoby, które nie mają takiej, bym powiedziała, silnej osobowości, mogą troszkę, może być im trudniej po prostu.
Mhm, mhm. No właśnie, bo to jedno z kolejnych pytań miało być takie, czy Norwegia według Ciebie jest dla wszystkich, czy tutaj sobie wszyscy poradzą, i kobiety, i mężczyźni, jak myślisz? Czy to jest tak, że jeżeli chce się poradzić sobie, to się poradzi, a jeżeli jest się człowiek niepewny, czy właśnie nie wie, do końca nie jest przekonany, no to tak jak, czy to była Norwegia, czy jakiekolwiek inne miejsce, to może być różnie z tym poradzeniem sobie.
Myślę, ja myślę, że może być różnie z tym poradzeniem sobie, dlatego że po prostu jest bardzo dużo czynników. Jeszcze jeżeli pomyślimy o Norwegii, to trzeba wziąć pod uwagę też, że to jest kraj, który ma trudną pogodę, tak? Warunki takie, natura jest trudna, ponieważ to jest taka kraina mroku. Jest wiele miesięcy, kiedy jest ciemno, może być smutno, więc jeżeli ktoś przyjedzie sam, to może też właśnie z tego powodu cierpieć. Na pewno jest też kwestia tego, czy ma się rodzinę, tak?
Mhm.
Czy ma się rodzinę w Norwegii, czy została rodzina w Polsce, czy na przykład czy się człowiek osiedlił lub założył rodzinę. Ja mogę powiedzieć, że w moim przypadku jest tak, że ja na przykład mam dziecko tutaj z Bergeńczykiem, tak? I to spowodowało na pewno, że ja się osiedliłam w Bergen, ponieważ no, moja córka jest półnorweżką i jakby to jest takie bardzo oczywiste. To jest ważny powód, dla którego ja tu jestem.
Mhm.
Więc jeżeli ktoś ma rodzinę, to na pewno może, to już jest jakiś taki istotniejszy tak, powód, żeby sobie tutaj poradzić też z rzeczywistością. Praca może być też motywatorem, ale to też trzeba mieć jakieś zadowolenie z tej pracy, bo jeżeli jest się w Norwegii tylko po to, żeby zarabiać, no to może być trudno, tak?
Może ktoś też mieć zamiłowanie do kraju, do natury, a Norwegia jest pięknym krajem, oferuje cudowną naturę. Ja na przykład uwielbiam naturę norweską, ja kocham góry, ja jestem kilka razy w tygodniu w górach, na wspinaczkach, na wycieczkach, ja to bardzo lubię i sobie to cenię i dlatego też Bergen jest dla mnie miejscem idealnym. Ja nie wiem, czy ja na dzień dzisiejszy wróciłabym do Warszawy, ponieważ patrzę teraz na Warszawę jako na taką miejską dżunglę, a Bergen i te góry wokół daje mi w ogóle dużo takich możliwości właśnie, żebym sobie odpoczywała, też mam rozrywkę chodząc po górach, nawet po pracy regeneruję się, także zależy, kto czego poszukuje i jaką kto ma też psychikę, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
I jak się kto adoptuje do warunków.
Jasne. No bo właśnie wspomniałeś, że tam często w Norwegii są miejsca, gdzie jest bardziej ciemno, te noce są dłuższe, że tak powiem ogólnie, niż my jesteśmy w Polsce przyzwyczajeni. Ty z tego, co mówisz, radzisz sobie tym, że chodzisz po górach, tak, i uprawiasz ten sport.
Tak, tak.
Czy jakieś dalsze też wycieczki, czy to tylko takie po najbliższym terenie?
Znaczy tak wiadomo, że najwygodniej jest chodzić po najbliższym terenie. Ja chodzę też do pracy i mam dziecko, tak? Więc żeby pogodzić wszystkie moje obowiązki i role, to korzystam z siedmiu gór wokół Bergen. W wakacje, jak mam więcej czasu, to czasami gdzieś sobie pojadę dalej na dalsze wędrówki, też żeby zwiedzać Norwegię i ją lepiej poznawać. Ale głównie jest, nie ukrywam, że są to okolice Bergen.
Mhm, mhm. Czyli tak sobie radzisz z tym, no, takim klimatem, powiedzmy, troszeczkę bardziej zimnym.
Tak.
Powiedz, jak wpłynął na twój biznes, na twoje życie, na życie twojej rodziny koronakryzys, który cały czas w zasadzie trwa? Czy coś się...
To jest dobre pytanie.
Mhm.
Tak, jak to wpłynęło na życie mojej rodziny. Więc powiem tak, ja akurat jestem w firmie, nie mogę powiedzieć, jak się ta firma nazywa, ale jest to firma związana z sektorem ropy naftowej. I akurat nasza firma sobie dobrze radzi w tym kryzysie, więc ja mam nadal pracę i to oczywiście bardzo się z tego powodu cieszę, bo miło jest mieć miejsce, gdzie człowiek może pójść i po prostu wiadomo, że mieć to bezpieczeństwo oraz pensję. Więc powiem tak, no nie odczułam osobiście jeszcze tego kryzysu, ale wiem, że i firmy, które mają podobny profil jak do mojej firmy, no, odczuły ten kryzys bardziej. Więc jest oczywiście, moje myśli są takie, że ja jestem przygotowana na to, że ten kryzys może się odbić na każdym, tylko jeszcze może nie w tej chwili, ale troszkę później.
Mhm.
Ale na dzień dzisiejszy jest u mnie przynajmniej w moim życiu wszystko jest, bym powiedziała, że tak dobrze się toczy póki co.
Mhm.
Wspominałeś, że masz dziecko. Dziecko jest, jak to dziecko chodzi do szkoły. A jak oceniasz tą naukę online? Czy to zdało rezultat w Norwegii? Byłaś zadowolona z tego?
To znaczy ja powiem od razu tak, moja córka zacznie chodzić do szkoły teraz dopiero od połowy sierpnia, więc ona chodziła do przedszkola, ale mogę się wypowiedzieć na ten temat, dlatego że właśnie my, może nie na temat nauki online, ale mogę powiedzieć, jak w ogóle to wyglądało, bo to były bardzo ciężkie czasy.
Aha, dobra.
To były czas tych biur domowych, tak, więc ja pracowałam z domu, córka siedziała właśnie też w domu i też musiałam ją jakoś tak zabawiać, poświęcać jej czas, więc uważam, że w ogóle ta koronawirus odbiła się w ten sposób chociażby na moim życiu prywatnym, że ten czas był taki bardzo intensywny, ponieważ praca musiała zostać wykonana, dzieckiem się musiałam zaopiekować, myśli były, bym powiedziała, że takie no, dramatyczne, ponieważ media przedstawiały ten kryzys korona tak no, w różny sposób. Tak? Były też momenty, kiedy było bardzo ciężko, więc się bardzo bałam przyszłości, bałam się tego, jak to się rozwinie, czy w ogóle nie zakończy się to w taki sposób, że będzie jakaś taka etap wojny, <laughs> że my nie będziemy mieli jedzenia i w ogóle tak. Miałam bardzo ciężki czas w tym koronakryzysie. Jeżeli chodzi o edukację, no to tak jak mówię, dziecko jest na poziomie przedszkolnym, więc nie miałam jakby takich zajęć z nią online, tak?
Mhm.
Ale starałam się na przykład, bo ponieważ przedszkole też ma jakiś program, więc wiadomo, że starałam się tak na przykład zabierać ją na wycieczki, żeby bawiła się na zewnątrz, żeby miała kontakt z naturą, bo to też jest część tego programu w przedszkolu. Oraz komunikowałam się z przedszkolem w celu takich wskazówek, jak ja mam ją przygotowywać na przykład do tego, że ma iść do szkoły, a jest taka przerwa długa w przedszkolu. Więc tak to wyglądało.
Mhm. A od przyszłego roku, po wakacjach masz informację, że to nauka będzie już w normalnym trybie, czy to też będzie online?
Tak. Będzie w normalnym trybie z tego, co ja wiem na dzień dzisiejszy.
Mhm. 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 Mówisz, bo pracujesz w sektorze w branży BHP, mówisz, że pracowałaś w czasie pandemii w home office, w domu. Ja rozumiem, że twoje stanowisko pracy ciężko by było na stałe, żeby to był home office, bo pewnie musisz być na miejscu, żeby tam sprawdzać, weryfikować, czy wszystko jest tak jak należy.
Tak.
Czy twoje stanowisko mogłoby być całkowicie zdalnie?
Myślę, że nie może być całkowicie zdalnie, że muszę być na miejscu, ponieważ muszę weryfikować, muszę jeździć na inspekcję, także to nie jest to możliwe. Natomiast, tak jak mówię, w tym czasie pandemii akurat to było praktykowane, ale też to było dla wszystkich stanowisk, także to miało, można powiedzieć, ręce i nogi w tym czasie, ale nie na dłuższą metę.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Jak wakacje, bo to porozmawialiśmy o pracy, o szkole, o dzieciach, a powiedz, jak wakacje w tym roku spędzasz? Gdzieś będziecie się trzymać Norwegii, czy gdzieś ruszacie dalej, czy zgodnie z tym, co zaleca rząd, raczej spędzacie na miejscu? Czy może w ogóle nie macie wakacji?
Raczej <laughs> Znaczy ja powiem tak, ja nie będę miała dużo wakacji w tym roku, dlatego że tak akurat jest jak jest z pandemią, także nie można wyjeżdżać, są możliwości ograniczone i raczej będę pracowała w wakacje.
Mhm, mhm, mhm,
Także, a jeżeli chodzi o jakieś wyjazdy, to owszem, będę jeździła, ale lokalnie, też lubię pływać na łódce, także to weekendowo to na łódkę sobie lubię właśnie się wybrać, żeby w celach relaksu.
mhm,
No wiadomo, tak jak też dużo osób to praktykuje, są hytte, tak, wyjazdy, no zwiedzanie pobliskich miast też można, ale to raczej weekendowe wyjazdy.
mhm. Czyli siedem tych gór, wzgórz, tak, naokoło, hytta, łódka i no i takie spacery.
<laughs> Tak.
Jasne. To w zasadzie chyba już, bo ty teraz z pracy wracasz, prawda? Bo się mówiliśmy.
Tak, tak, zgadza się.
Mhm. Aha. No to dzięki w takim razie za poświęcony czas, za rozmowę. Trochę ta ręka ci pewnie zdrętwiała, bo tam się ruszało. Mam nadzieję, że nie jest sina, nie zsiniała.
Nie śmiało.
A jeszcze na koniec zapytam, bo mówiłaś, że pracujesz też jako modelka. Gdzie można zobaczyć ciebie w roli modelki?
Na przykład teraz jest gazeta, magazyn, który się nazywa Scanbike. To jest magazyn norweski, tam będę na okładce tego magazynu oraz ukaże się mój artykuł na temat bezpieczeństwa na drodze, tutaj w kontekście motocyklistów, a także oczywiście ruchu samochodowego no i właśnie BHP, czyli artykuł o BHP, który napisałam oraz ja jako modelka na okładce.
Mhm. Mhm. A jeździsz też na
W połowie sierpnia się ukaże. W Narvesen można kupić.
<laughs> To zapraszam do punktu sprzedaży. A jeździsz też na motocyklu?
Nie, ale lubię motocykle.
Aha. Dobra, czyli w tym magazynie jesteś specjalistką, która napisała artykuł o BHP i oprócz tego jesteś jeszcze modelką, która tam występuje.
Tak,
Tak?
tak, która użyczyła swojego wizy, tak, jako modelka na okładce, tak.
No to naprawdę jesteś osobą wielu talentów.
Mhm. A dziękuję. Staram się jak mogę.
Jeszcze raz?
Staram się jak mogę.
Bardzo, bardzo się cieszę, takich ludzi nam potrzeba. Dzięki wielkie za poświęcony czas. Pozdrów rodzinę i udanego wypoczynku, pomimo tego, że będziesz pracowała w wakacje, to myślę, że gdzieś tam sobie odpoczniesz i oczywiście pogody jak najlepszej też życzę.
Dziękuję i nawzajem.